Cześć kochani, tu SimMess, witam na moim kanale. Moi drodzy, to jest pierwszy filmik tego typu, jaki nagrywam. Nie mam różowego pojęcia, jak on mi wyjdzie. Mam nadzieję, że przyjmiecie go dobrze i że będzie Wam się podobał. Przygotowuję się mianowicie do tego, żeby nagrać serię dziesięciolecia wreszcie. To jest moje wielkie marzenie, żeby to zrobić. Ale żeby zrobić to dobrze, pomyślałam sobie, że troszeczkę muszę wejść, słuchajcie, w epokę i się dowiedzieć więcej na temat mody, na temat tego, jak się ludzie wtedy nosili, żeby móc fajnie ubrać moich simów. Mam nadzieję, że Was to również zainteresuje. Pierwsze dziesięciolecie, na jakim się skupimy, to są lata od 1890 do 1900. I poszperałam sobie troszeczkę w internecie. Znalazłam sporo bardzo ciekawych rysunków, przede wszystkim takich z magazynów modowych. Wtedy nie było zdjęć, były rysunki przedstawiających ówczesną modę. Wszystkie linki do rysunków, do stron, z których korzystałam, znajdziecie w opisie. Polecam Wam również kanały, z których korzystałam i blogi, z których korzystałam. Wszystko znajdziecie w opisach. W szczególności chciałam tutaj zaznaczyć, że po prostu rewelacyjny, rewelacyjny kanał Karoliny Żebrowskiej na temat historii mody. Po prostu cudowny. Ale dobrze, już nie przedłużając w tym momencie, popatrzcie na te ilustracje, które tutaj się przewijają. Jak już pewnie zauważyliście, najbardziej charakterystyczną cechą tego okresu są te niesamowicie wielkie, bufiaste rękawy. One od początku tego dziesięciolecia do jego połowy stawały się coraz większe i większe i większe. Takie balony wręcz na ramionach. Później od połowy dziesięciolecia do jego końca trochę się zmniejszały, przybierały już takie normalniejsze kształty i wielkości. Kolejną charakterystyczną rzeczą są te takie fryzury na czubku głowy, zebrane włosy, takie burze loków, znaczy loków, niekoniecznie loków, ale takie, wiecie, burza włosów na czubku głowy i duże, piękne kapelusze. To są w ogóle początki tak zwanej Gibson Girl, stworzone przez ilustratora Charlesa Dana Gibsona, który stworzył je dla jakiegoś magazynu bodajże modowego, kobiecego. To była taka, wiecie, pierwsza It Girl. O niej możecie sobie też posłuchać na YouTubie, jest masa filmików bardzo ciekawych. I Gibson Girl będzie nam się przewijać przez kolejne dziesięciolecia, co najmniej do 1910. I gdyż to był po prostu taki ideał kobiety. To było coś, do czego panie dążyły w swoim wyglądzie. Chciały być taką popularną Gibson Girl. Przejdźmy już teraz do strojów, które udało mi się znaleźć dla moich simów.
Jak widzicie, udało mi się znaleźć trochę takich charakterystycznych strojów dla tego okresu z tymi niesamowitymi rękawami bufiastymi, co mnie bardzo cieszy. Oczywiście do wszystkiego linki znajdziecie w opisie. Jeśli nie bezpośrednio do konkretnej sukni, to na pewno do bloga czy strony, z której ta suknia pochodzi. Znalazłam kilka naprawdę bardzo fajnych stron, na których można znaleźć historyczne stroje dla simów. Jak widzicie, skupiłam się tutaj na modzie damskiej, ponieważ moda męska i dziecięca mnie specjalnie nie interesuje, więc również w tym wyzwaniu ja się będę skupiać na modzie damskiej, po prostu modę męską, jeśli coś fajnego znajdę, to będę tego używać, jeśli nie, to będę używać czegoś, co mniej więcej się sprawdzi i mniej więcej będzie pasować. Pamiętajmy też, że to jest po prostu tylko zabawa i ja to robię dla czystej przyjemności i tego, żeby po prostu dobrze się bawić, żeby mieć frajdę i też, wiecie, cieszyć trochę oczy tymi strojami, ale nic na siłę, nie jesteśmy historykami, nie jesteśmy historykami mody, więc wiecie, nie bądźmy też takimi totalnymi purystami. Mam nadzieję jednak, że skorzystacie sobie z tego filmu i z linków, które się pod nim znajdą. Dajcie znać, jak Wam się podoba pomysł na tego typu filmiki. Planuję robić taki króciutki filmik pokazujący właśnie, co udało mi się znaleźć pasującego do epoki przed każdym dziesięcioleciem. Mam nadzieję, że mi się ten plan powiedzie. Trzymajcie za mnie kciuki i do zobaczenia w następnym.